Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, kochani. Jesteśmy dzisiaj oczywiście w lesie. Jesteście tutaj ze mną pierwszy raz, bo ja Wam nigdy tego terenu jeszcze nie pokazywałam na filmiku. Ten cały teren, który tutaj widzicie, posprzątałam w tamtym roku, kiedy jeszcze nie nagrywałam i nie pokazywałam tego, co robię. Kiedy mam tylko taką sposobność. Las jest piękny. I co? Idę sprawdzić, jak wygląda. Ile śmieci znajdę. Oczywiście, tradycyjnie mam dużą torbę ze sobą od Ewy. Wzięłam dwa worki na śmieci. No i rękawiczki. Widzę, że trochę deszcze, które padały we wtorek. Coś tam jednak się gleba nam tutaj namokła fajnie. Cieszę się bardzo. Ale i tak uważam, że tego deszczu jest zdecydowanie za mało. Aczkolwiek powiem Wam, że zobaczcie te chmury. Mam nadzieję, że przyniosą również deszcz. No nic. Lecimy, kochani, i zobaczymy, ile mi tutaj naśmiecili w tym moim lesie. Bo ja tutaj wszystko posprzątałam. Ale póki co jest czysto. Razem z Madzią tutaj oczywiście też chodziłyśmy. Piękne są tutaj grzyby, podgrzybki. No niestety jeszcze nie jest czas akurat w moim rejonie, ale myślę, że niebawem coś się powinno już pojawić. Spójrzcie, ale co? Pierwsza buteleczka, tak? A no właśnie. No dobra, no i co? Zaczynamy. Hmm. Chyba ją kiedyś przeoczyłam, bo nie wygląda na jakąś świeżynkę. Okej, zabieramy i lecimy dalej, kochani. Przejdziemy się. Uwielbiam ten las. Zobaczcie, jak jest piękny. Patrzcie, jak pięknie są posadzone te drzewa. I jeszcze te ptaszki, słyszycie? <laughs> Jest cudny ten las. Bardzo go lubię. Jest oczywiście w Sulejówku. Hm. W tym lasku znajduje się takie coś. Podejrzewam, że wiem, do czego to służy.
Hmm. Tu jest w środku. O, a oczywiście tam jest jakaś butelka, nie będę wchodzić, bo tutaj sobie zaraz, znając moje szczęście, to sobie nogi połamię, nie będę skakać. Ogromna jest to budowla. Czy to służy, słuchajcie, do łapania dzików, tak? Hmm. Tu jest jakieś wejście, jakaś dźwignia, bo dzików tutaj jest na potęgę, tak? Chociaż ja osobiście jestem przeciwnikiem odstrzałów dzików, bo ja mam na to oczywiście swoją teorię, bo my zajmujemy ich rejony, więc gdzie one mają, biedne, się podziać? No nic, lecimy dalej. Póki co oprócz tej jednej butelki nie znalazłam nic więcej, co mnie bardzo cieszy. No ale sezon grzybowy jeszcze przed nami, więc uwierzcie mi, w tamtym roku wynosiłam stąd wory. Ale idziemy, rozejrzymy się. Tutaj jest taka dróżka. No może tutaj coś będzie, bo wiem, że ludzie tutaj przechodzą sobie dość często. No zobaczymy. Oby było jak najmniej. No i mamy piękne mrowisko. Hm, ale jakie ogromne. W tamtym roku nie było takie duże. A obok mrowiska co mamy? Flamingówka, tak? I to widzę, że świeżynka. Ale spójrzcie na to. Ktoś włożył patyk. Nie, po prostu ludzie są nienormalni. Nie wiem, ku czemu włożył ten patyk, ale jest ogrom już żuczków w środku. Patrzcie. I to jest świeżynka. Jeden żuczek nawet żyje. Spójrzcie, drepcze sobie. Ten jeden. Czyli chyba przyszłam w porę do tego miejsca. Bo reszta już jest niestety martwa. Temu jednemu się uda uciec. Widzicie? Drepta sobie. Nie skomentuję. No niestety nie może być zbyt pięknie. Dużo nie mam, słuchajcie, bo mm, na szczęście nie mam, nie miałam. Tylko znalazłam jeszcze, słuchajcie, ten pojemnik do oleju, do samochodu wlewania. Skąd on się wziął w lesie? A to ciekawostka. Ale spójrzcie na to.
Już widzę, że się znowu coś nazbiera. Tu jakaś folia. Ach, nie wiem, skąd to się tutaj wzięło. O! A to to wiem, skąd się wzięło. Zaraz wam pokażę. Patrzcie. To jest coś związane z kwiatami. To też na gruby bądź groby. A wiecie, skąd to się wzięło? Bo tutaj jest cmentarz. Tylko że tu się to wzięło? Przecież na cmentarzu jest śmietnik. Tam widzicie, jest takie ogrodzenie. O, i tu jesteśmy przy cmentarzu. Dokładnie. No i subcio. A tu jakiś dół. Zapewne zaraz znowu coś tam znajdę. Chyba trafiłam, słuchajcie, na jakieś kolejne wysypisko P R L. Znalazłam coś takiego. Złomik, ale dzisiaj jestem bez fafika. I tak na oko. Coś mi tutaj, zobaczcie. Ogrom starych cegieł. Jakieś szmaty, dywany. Czyli, nie wiem, zobaczcie, to jest jakiś mur. Pręcisław ogromny, kolejny. Tak, to jest jakieś stare wysypisko. Kolejne wysypisko w Sulejówku. Widzicie tą hałdę? Patrzcie, jakie to jest ogromne. To wszystko, co idzie w górę, to cała zieleń, to jest ta hałda. A tam jest kolejne. Ale numer. Masakra. No nic, lecę dalej. Sytuacja nie jest jeszcze najgorsza. Dużo tych znalazłam folii od kwiatków. No ale dobra, lecimy dalej. A i tutaj na wierzchu jakiś kabel znalazłam, ale to jest puste, ale bierzemy. No nic, idę dalej. W środku lasu jak zwykle. Kolejne wysypisko. Patrzcie na to, kochani. Dętka ogromna. Muszę tutaj wrócić z kaniuskiem, żeby ją zabrać. To jest niedaleko tego wysypiska całego P R L. Bucik. Coś takiego. Hmm. Tu kolejne.
A tu co mamy? Już wam pokazuję. Kolejna dętka. No naprawdę. Stary jak świat jest. Ale masakra, co? No to tak przez przypadek oczywiście, tak? Jak zwykle. A co tam mamy? Coś jeszcze widzę. Ciemno jest w tym lesie, bo tutaj jest bardzo dużo drzew. Jest ciemno naprawdę. Aha. No tak. O, grzybek. Patrzcie. Jakieś coś na drzewie sobie. O, fajne. A tu co? Folia od kwiatków z cmentarza. Hmm. A tutaj kolejna. O, to to jest zbykowa, się rozpada. Ale zabierzemy tak. No właśnie. Tu mamy kolejną folię. A już byłam taka zadowolona, słuchajcie, że tak mało tych śmieci dzisiaj. No i co? O, chyba ktoś demontował auto. Mało śmieci, ale jak zwykle kolejne miejsce się jakieś znalazło. Hmm. Trochę jest. No nic, jeszcze się przejdziemy, zobaczymy. Po te dętki muszę wrócić, bo to jest masakra. O, jakieś kolejne, zobaczcie, części od samochodów. Hmm. Szkoda, że nie mam fafika, bo pewnie tutaj na tym miejscu by dużo złomiku wyszło. Ale może jeszcze kiedyś będzie czas i się tutaj wróci. No nic, idziemy dalej. O, tak. No właśnie, tak to wygląda. O. Kochani, kręcę się po tym miejscu, o tutaj, cały czas i znalazłam ogrom porozbijanego szkła. Ale też coś takiego. Spójrzcie na to, jest to całe. Coś ślicznego. Jak również zielony kieliszek. Co to jest? S P S. Jest to całe. I takie maleństwo. Zobaczcie, jakaś S K. Coś ślicznego. Oczywiście kawałek żelastwa. A Staram się tu bardzo delikatnie poruszać. Ogrom jest szkła pobitego i szkło. Co to jest? Szkło i nie tylko, ale spójrzcie, jaki kolor. Takie, tylko że niestety pobite. To też jest rozbite. To też jest rozbite. Ale chyba jutro, jak się wyśpię po nocnej zmianie, tutaj wrócę. Spójrzcie na to. No po prostu jestem w szoku. Mam nadzieję, że więcej uda mi się uratować tych skarbów z ziemi, bo są piękne. Zobaczcie. Naprawdę? No nie wierzę, a to jest komplet, zestaw. I to czysty przypadek, tak? Porozbijany jest ogrom, ale może coś się jeszcze uratuje. Hmm. Nie wierzę. To muszę przyjść tutaj z kopaczką. Niestety jakiś uszczerbiony, ale też piękny kieliszek. Widać, że to jest bardzo stare, bo piękne, kolorowe szkło. Co my tu mamy? Co to jest? O matko i córko, słuchajcie, to jest całe i to jest niebieskie. Zobaczcie, co za cudo. Co tu jest napisane? Pra. Kurczę, no coś pięknego. I to jest całe niebieskie, piękne szkło. No nic, nie depczę tutaj. Uciekam, bo się robi coraz później, szykuję się do pracy. Zabieram ten cały majdan do samochodu. Patrzcie. Widzicie to? Zielone, piękne szkło. To jest całe. Tak. Niesamowite. Takie rzeczy można znaleźć. Co to jest? Czy to jest kolejny cały? Zobaczcie. Kolejny cały taki kieliszek zielony. S P sześć. Tak? Matko. Tylko co ja to zabiorę, żeby tego nie potłuc? A ciekawe, ile tego wszystkiego jest jeszcze tutaj w ziemi. Hm. Masakra. I tutaj na wstępie zobaczyłam tą porcelanę pobitą i tą, ten kieliszek piękny też zbity. I mówię, kurczę, co to za miejsce? O, drucik. Hm. Odłożymy. Ale przyjdę tutaj jutro. Zobaczcie.
Kurde, takie piękne szkło na wierzchu, co? O mój Boże, ale szok. Przedstawia się to tak, zobaczcie. Coś takiego, coś takiego. Piękne, różne, zielone, jasno. Te właśnie pojemniczki. Coś. I to wszystko z wierzchu tylko zebrałam. Już wam pokazuję kilka takich. Udało mi się jeszcze znaleźć ten, tą szklaneczkę. No i wiele innych fajnych, pięknych rzeczy. Zobaczcie. Jestem w pobliżu cmentarza, więc zastanawiam się, czy to nie są stare znicze z cmentarza. Czy ktoś po prostu nie zrobił sobie czystek. Ale tam też była porcelana piękna domowa, kieliszek, więc może też ktoś wyrzucił śmieci domowe. No nic, trzeba będzie tam wrócić, pokopać i zobaczymy. Ja biorę to do domku, do umycia, a wy mi napiszcie, jeżeli wiecie, co to jest, ale piękne. Piękności naprawdę są cudowne. Jeżeli to są znicze, no to majstersztyk. A tu co? Wór z lasu. Hm, ale dobrze. Wyjechało tego trochę, tak? Ile by nie było, słuchajcie, to wyjeżdża, to jest najważniejsze. A i tam w tym miejscu jeszcze były takie doniczki, też zabrałam, no bo to plastik, tak, no przecież no nie, nie może to tam zalegać. A ja się z wami żegnam, kochani. Jestem w pięknym miejscu, w pięknym moim lesie. Na szczęście nie było dużo śmieci, na moje szczęście. No i kolejne miejsce odkryłam, tak? Duży potencjał tam widzę. No nic, trzymajcie się, kochani, serdecznie. Ja zmykam do, do domku, bo muszę, umyję to wszystko i jeszcze do pracy się już muszę szykować, bo niebawem trzeba lecieć na nockę. Cudownego Wam tygodnia życzę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, pa pa.